Ze służby ochrony obiektu, pytając, czy dobrze się czuję. Okej, merci, Chérie, odparłem lady, albowiem nie wiedziałem jeszcze wtedy, że już mnie zawiało i że będę wnet leczony antybiotykami. Natomiast wdzięczność moja w stosunku do zatroskanej bezinteresownie o nieznanego jej obcego starca spowodowała, że przypomniał mi się wraz wiersz zapamiętany w dzieciństwie na Węgrodzie w Czeladzi. Z góry proszę wybaczyć ewentualne błędy wymowy. Pamięć ludzka jest, jak to się mówi, zawodna. In England iz do Stadt Leicester, in London iz do Asa Square. Dort stehen ständig drei Schwestern. Wer kennt seit nicht, wer nicht wer? Die Älteste verkauft dort Blumen, die Mittelste Bändle für sich, die Jüngste, oj wei, die Jüngste handelt, oj wei, mit sich. Nie wiem doprawdy, czy Moryc Rosenfeld, który jest autorem tego wiersza, był w jakikolwiek sposób spokrewniony z Aleksandrem Rosenfeldem, który robił za ministra w kancelarii prezydenta Kwaśniewskiego. Natomiast wcześniej, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, <coughs> przepraszam, podszedł do mnie ten Aleksander do stolika, ten Aleksander Rosenfeld do stolika w, Aleksa- w restauracji Związku Literatów Polskich na Krupniczej w Krakowie ze słowami: ty jesteś Rauscher, czytałem twoje wiersze. Ja nie noszę nazwiska Rauscher, odparłem i wskazałem od razu lewą dłonią na Andrzeja siedzącego przy stoliku po tej właśnie stronie, gdyż prawą dłoń miałem zajętą, jeśli nie widelcem, To kieliszkiem z wódką stawianą przez Adama Włodka, który siedział z Szymborską na wiaderku, a zaprosił mnie na jubileusz krakowskiego Koła Młodych. To jest Rauscher. A ty jak się nazywasz? Zainteresował się miły człowiek. Więc odrzekłem zgodnie z prawdą tak i tak. Też czytałem, dobre, powiedział Rosenfeld i nie wypadało mu nie przytaknąć. Historyczny dziś jidysz nie zasłużył zaprawdę na nikczemną pogardę syjonistów, nielubianych nie tylko przez Marka Edelmana, niech mu brama szeroką będzie, między innymi i za to, że zlikwidowali kształtowany stuleciami przez życie, tudzież przez jego krewnych oraz bliskich im serdecznie ludzi język, by ustanowić na jego miejsce jednym zarządzeniem dyktatorskim jiwrit, jako rzekomo lepszy, bardziej szlachetny język, bo wypracowany przez językoznawców dla wschodnioeuropejskiej populacji, spływającej statkami do Palestyny po wywołaniu przez Żydów giełdowych wielkiego kryzysu w końcu lat dwudziestych i po dojściu do władzy w Niemczech socjalistów Hitlera, popierających syjonistyczny ruch światowy w zasiedlaniu poczciwymi ludźmi, pozbawionymi gdzie indziej możliwości do życia przez agresywny kapitalizm, zastąpiony globalizmem, zaś na miejscu koncentrowanych w obozach pracy przymusowej zwanych kibucim, po polsku kibuce, powstałych ze zmieszania utopijnego socjalizmu ze syjonizmem i z dotacjami z zewnątrz.
W Anglii jest miasteczko Leicester, w Londynie jest za to skwer. Tam stoją stale trzy siostry, kto nie zna ich, kto ich nie... Najstarsza sprzedaje kwiatki, sznurówki średnia z nich. Najmłodsza zaś, oj, najmłodsza handluje ciałem swym. Z Panem Bogiem, z Frankfurtu nad Menem mówił Stefan Kosiewski.